Hej, cześć, witajcie. Dziennik pokładowy z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Jesteśmy w miejscowości Boulogne Sur Mer we Francji. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj rano po całej nocy, po całej nocnej jeździe. Zapraszam do obejrzenia filmu z serii Trucking Movies odnośnie przeprawy kana- kanałem Eurotunnel, czyli Eurotunelem, czyli pociągiem pod kanałem La Manche. Po przypłynięciu tutaj na miejsce, od razu tutaj przyjechałem i tu jest takie Trademar, takie wielkie centrum e, przeładunkowe. I w tym wielkim centrum przeładunkowym miałem za zadanie rozładować dwie rampy. Jedną rampę czterdzieści dwa i drugą rampę między pięćdziesiątą dziewiątą a sześćdziesiątą czwartą. Byłem, byłem na sześćdziesiątej drugiej. Podjechałem, otworzyłem naczepę i, i, i zaczął, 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 zaczął się Saigon. O, tak powiem, zaczął się Saigon. A już tłumaczę wam dlaczego. Na załadunku dostałem dwie C M R-ki. Jedno, w jednym miejscu miałem zrzucić szesnaście palet, w drugim pięć. Co się okazało? Okazało się, że yy, obojętnie która rampa, to jest ta sama firma. To nie są dwa miejsca, to jest ta sama firma. No i oni zaczęli mi grzebać w tych paletach, w tej rybie. Zaczęli przekładać palety. Nerwówka się zrobiła, bo nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Yy, jak się na końcu okazało? W pierwszym miejscu zostawiłem ileś tam palet, żeby w drugim miejscu zostawić jeszcze ileś tam palet. Mówię ileś tam, bo nie wiem, w którym ile zostawiłem. I na koniec okazało się, że jest jeszcze trzecie miejsce, ale że już kończył mi się czas pracy, no to musiałem niestety, ale od, od tej rampy odjechać i powiedziałem do niego: szef, bierz pan to, ja już kończę czas pracy, nie mam w ogóle ochoty nawet na to, żeby, żeby tutaj stać, po prostu jeżeli nie chcesz, żebym z tą paletą odjechał spod rampy, ją bierz. Wziął. Także miałem rozła- rozładowany samochód. No i teraz zrobił się dylemat. Co zrobić ze śmierdzącą, cuchnącą naczepą? Trzeba by ją pojechać umyć, ale ja kończę robotę siódma trzydzieści rano, to szesnasta trzydzieści nic nie robię, mam pauzę. Spedycja ciśnie, żeby jechać umyć naczepę. Ja się pytam, gdzie? Oni znajdź. A ja mówię, chwileczkę, nie mam ani internetu w trasie, ani nic. Już mały zgrzyt? Niech będzie. Niech będzie to malutki zgrzytek. Nie interesuje mnie to. Ruszam stąd, jeżeli mam namiar na coś, a nie, że w tym wypadku będę adwokatem mego szefa. Mój szef zabuli za puste kilometry, które ja przejadę, żeby tylko znaleźć jakąś myjkę. Na całe szczęście jest koło nas kolega, który też tutaj często bardzo rozładowuje towar i który wie, gdzie jest, yy, gdzie jest myjka. A myjka samochodowa jest całkiem niedaleko stąd, tylko czynna do siedemnastej. No i umówiłem się z moim szefem, a nie ze spedytorkami, tak, że jutro przed, przed załadunkiem pojadę na myjkę, do siedemnastej trzeba się wyrobić na tą myjkę. Pojadę na myjkę, zatam, yy, wymyję elegancko, chemicznie, żeby te ryby nie było w ogóle czuć i się podstawię na załadunek. No czy to nie jest rozwiązanie? Jest. Jeszcze jedno, słuchajcie. To, co teraz powiem, będzie szokiem dla kierowców zawodowych, którzy znają się w temacie. Chociaż wy się też już powinniście trochę znać, jeżeli oglądacie moje filmy uważnie. Kończy mi się karta kierowcy, dlatego mogę jeździć tylko do czternastego. Zresztą ja chcę jeździć tylko dwa tygodnie. Nie wyobrażam sobie, żeby jeździć, jeździć, jeździć dłużej. Jeżeli im się to nie podoba, no to po prostu ja sobie poszukam takiej firmy, która będzie to, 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 to tolerować. Ale dalej. Kończy mi się karta czternastego. Oni teraz chcieli mnie wysłać do Anglii i powiedzieli mi, że na wydrukach mogę jechać spokojnie, rozładować jeszcze Niemcy i pojechać do Polski. Gówno prawda. Wydruki, jeżeli po to jest z tyłu na karcie kierowcy data i po to jest z tyłu na karcie kierowcy okres ważności tego, tego dokumentu, żeby kierowca pilnował i miał obowiązek posiadać przy sobie i, i był obowiązek posiadania nowej karty kierowcy. Jeżeli tego dnia się skończy karta kierowcy, to wkładasz nową kartę kierowcy i to jest normalne. To jest normalne, każdy o tym wie, ale oczywiście spedycja będzie tak kombinować, żeby was jakoś najlepiej wykorzystać, najwięcej zarobić i najmniej stracić. No i towar poszedł. Już do Anglii nie ja. Zadzwoniłem do szefa i powiedziałem, absolutnie, kurde, w ogóle nawet nie ma o czym mówić, żebym ja na jakichś wydrukach jeździł. Po to mówiłem o wiele szybciej, że mi się karta kierowcy kończy, żeby szybciej mnie ściągnęli do domu. Jeżeli im się to nie udało, nie moja sprawa. Nie moja sprawa. No dobrze, uspokoiło się, ale stoimy dzisiaj cały dzień. Stoimy cały dzień. Dopiero zaraz yy, pójdziemy spać, bo w dzień się po prostu nie dało. To wszystko w tym dzienniku pokładowym. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro. Hej.